Próbujemy dzisiaj dołączyć do Majnów jako Shrimpo. I ciekawe, co zobaczymy. No ja wiem, co oni ogólnie gadają, bo nie wiem, czy Rosja. Dobra. Piszemy oczywiście. Dobra. <laughs> Dobra, teraz będziemy robić pranki. Bo ja mam Shelly. No i niedługo będę miała Astra. Muszę zbierać. Dobra, piszemy sobie ABC for Mine. Dobra. Nic nie odpowiadają. Dobra, wbijamy do nich. Na chama.
Ty tak możesz. Ja rozumiem, co oni gadają, ale czasem mogę się popełnić. Nie, ja idę na inny serwer. Nie lubię takich graczy. <sighs> Dobra, przemienię się na przykład w Boksen. Boksena. Dobra, i będę dawać. Że jestem takim nobem. Nie odzywa się. Chyba nie chce ze mną grać. Dobra, czekajcie. Jak on odpowie, widzimy się za chwilę. Odpisała mi. Aha. Co za przyjaciółka. Nie lubię takich. Wychodzę, wychodzę, wychodzę. To wszystko w tym odcinku. Papatki!